Moim dzisiejszym rozmówcą jest Bartosz Berendt, prezes Izby Coachingu. Kiedyś prezes polskiego oddziału I C F, czyli Organizacji Międzynarodowej Zrzeszającej Coachów i członek zespołu do spraw psychologii Polskiego Komitetu Olimpijskiego. Dzień dobry, Bartoszu.
Dzień dobry.
Tych zainteresowań i tych aktywności w okolicach coachingu, rozwoju sportu i biznesu masz w swoim życiu bardzo dużo. Kto jak nie ty najlepiej wie, <laughs> czym jest coaching. Dzisiaj będziemy mówić o Izbie Coachingu i chciałam cię zapytać o to, czym jest Izba Coachingu. Zanim zaczniemy dalej, zanim zaczniemy mówić o coachingu, to w ogóle czym jest Izba Coachingu, bo jesteś prezesem Izby Coachingu. Jeszcze zanim pozwolę ci odpowiedzieć na pytanie, powiem, że rozmawiamy w kontekście konferencji. Tytuł konferencji Lider biznesu w nowej rzeczywistości, praktyka i nauka, a konferencja odbędzie się szesnastego września bieżącego roku w trybie online. Izba Coachingu objęła patronatem konferencję i stąd nasza rozmowa. W takim razie teraz zapraszam na odpowiedź na pytanie, czym jest Izba Coachingu?
Izba Coachingu jest organizacją zrzeszającą podmioty zajmujące się coachingiem, czyli firmy czy osoby prowadzące działalność gospodarczą w obszarze coachingu. I Izba Coachingu wyznaczyła sobie za cel dbanie o to, czy doprowadzenie do tego, żeby coaching był czy stawał się profesją w rozumieniu z jednej strony takiego tradycyjnego myślenia o profesji, jak kiedyś myśleliśmy o medykach, prawnikach, ale również w takim ujęciu profesjonalizmu nowoczesnego, gdzie taki, takie zawody jak na przykład informatyk też wyrastają na profesję. I w tym duchu Izba Coachingu postawiła sobie za cel właśnie dbanie o to, czy
Profesjonalizacja. Jeszcze ja pamiętam z czasów, kiedy działałam aktywnie w strukturach Izby Coachingu, jak Izba Coachingu doprowadziła do tego, że coach stał się zawodem, został wpisany na listę zawodów, czyli pierwsza rzecz, pierwszy, pierwsze zadanie i główne Izby Coachingu to profesjonalizacja i współpraca z organami, tak, gospodarczymi, z organami państwowymi.
tak, ponieważ Izba Coachingu jest izbą gospodarczą, w związku z tym też na mocy ustawy reprezentuje profesję, czy jakby jest uprawniona do, do reprezentowania profesji. I my, korzystając z tego uprawnienia i z takich możliwości, No, szukamy przestrzeni, staramy się współpracować, wpływać, żeby coaching w jakiś sposób był uwzględniany również z perspektywy takiej legislacyjnej. I jako
Coraz bardziej jest i za to Wam dzięki. Natomiast w takim razie jak jest, to jaka ta profesja jest? Jaki ten coaching ma być, żeby był dobrym coachingiem?
Tak, i my, Izba Coachingu ma takie trzy filary, trzy wartości, według których z jednej strony działamy, z drugiej strony chcemy, żeby wszyscy coachowie uznawali i działali według nich. I pierwsza z tych wartości to są standardy. Standardy kompetencyjne, które oznaczają, że każdy coach, żeby świadczyć dobrej jakości rzetelną usługę coachingową, powinien posiadać pewien zestaw kompetencji. Ten zestaw kompetencji jest zdefiniowany w naszym modelu kompetencji i jest to pewien standard coachingu, który promujemy, do którego zachęcamy i według którego chcemy, żeby coachingu uczyć, a potem, żeby według tego standardu coaching świadczyć. Druga wartość, która jest nieodłącznym elementem zarówno profesjonalizacji, jak również elementem takiego zawodu, do jakiego coaching aspiruje, czyli zawodu zaufania społecznego. Jest to etyka. Mamy kodeks etyczny i każdy coach, który akredytuje się w izbie, czy każda firma, która jest członkiem izby, jest zobowiązana do tego, czy sama zobowiązuje się działać zgodnie z kodeksem etyki. Kodeks etyki reguluje kwestie relacji z klientem, pewnych rzeczy, które coachowi wolno, bądź których, których nie powinien robić w relacji z klientem.
No to może tak powiedzmy, ja wiem, że standardy gdzieś tam zostawiliśmy z tyłu, jeszcze do nich wrócimy, ale powiedzmy, etyczny coach to jest coach jaki, który na co zwraca uwagę?
Więc mamy, mamy jedenaście punktów, które, które nam definiują dokładnie w szczegółach. Natomiast próbując tak o, o najważniejszych rzeczach, to jest coach, który z jednej strony dba o poufność relacji i tutaj to jest bezpieczeństwo klienta. Z, z drugiej strony dba o to, żeby w takiej relacji nie zaistniał konflikt interesu. Czyli będąc w relacji z klientem, taki jako przykład możemy podać, że zwykle nie coachujemy przełożonego bądź podwładnego tego klienta, bo to jest taki przykład typowego coachingu interesu. To jest coach, który rozumie te, też pewne zależności, które mogą wynikać z przenoszenia swojej relacji z klientem poza, czyli to jest coach, który jest jakby świadomy siebie, swoich emocji, swoich, te, tego, co sam niesie, bo tak naprawdę coach jest, coach jest narzędziem w, w procesie. To jest coach, który Tam kolejnym jakby parametrem jest odpowiedzialność. Coach, który bierze odpowiedzialność za to, żeby klient dobrze rozumiał, czego może oczekiwać od coachingu, czego, czego nie powinien oczekiwać od coachingu, czym ten, czym ten coaching jest. W związku z tym to jest coach, który do, dobrze jest w stanie ustawić odpowiedzialność w takim procesie i ją.
Czyli na dzień dobry, jak mnie klient pyta, czy ja mu pomogę, czy ja mu powiem, co ma zrobić, no to mam obowiązek powiedzieć mu, że coaching do tego nie służy, żebym ja mu powiedziała, że dzięki coachingowi, no trudno mi nie, nie udawać, że nie znam standardów Izby Coachingu, no bo się u Was akredytuję, akredytowałam, pewnie będę akredytować. No więc mam powiedzieć klientowi, czym ten coaching jest. Klient świadomy, klient dopiero może zacząć relację z coachem. Ale pierwsza sprawa, o której powiedziałeś, poufność, druga, niemieszanie relacji, uważanie na to, żeby no właśnie nie, nie wspierać osób, które są przełożonymi lub podwładnymi osoby wspieranej przez nas. Tak, tych, tych zasad jest bardzo, bardzo dużo. No dla mnie ta poufność jest zasadnicza. No jeszcze to, że równo, równowaga ma być między, prawda, relacyjna między mną a coachowanym. Czy coś jeszcze, ponieważ chciałabym zapytać Cię jeszcze o bardzo wiele rzeczy, to wiem, że mówiliśmy o standardach uprawiania coachingu, jeszcze nie powiedzieliśmy o etyce. Trzeci element, którym zajmuje się coaching, Izba Coachingu, to jest jakość. Co to jest jakość? Powiedz mi, co to jest dobrej jakości coaching?
Mhm. Więc jakość tak jest trzecim filarem, trzecią wartością, na której chcemy budować. I takim przykładem dbania o jakość przez coachów jest uczestnictwo w superwizji, czyli ciągły rozwój, ciągła uważność na to, co robimy, w jaki sposób z klientami i superwizowanie tych relacji, ponieważ sami będąc narzędziem, często będąc w procesie, nie jesteśmy w stanie uchwycić być może tego, co się dzieje, tego, co robimy. Jest to taki przegląd też samych siebie i, i to jest jeden z jakby wyznaczników czy przykładów dbania o jakość. Natomiast tu warto powiedzieć jeszcze szerzej, że coaching jest pewną specyficzną usługą, usługą profesjonalną, tak zwaną, co oznacza, że tak naprawdę każdy proces coachingowy jest inny.
Niezwykle ważne.
Klient, proces coachingowy jest zależny od klienta, dlatego ciężko powiedzieć, że jak klient zrobi A, B, C w procesie, to znaczy, że zadbał o jakość. Tak naprawdę ta, ta jakość oznacza umiejętność dostosowywania procesu, tego co robimy do klienta. W związku z tym ciężko przed tym procesem ocenić, czy ten proces będzie dobry, czy nie. Możemy to ocenić post factum. I to jest pewna specyfika usługi profesjonalnej, gdzie żeby ona zaszła, potrzebujemy zaufać właśnie etyce, zaufać kompetencjom coacha i temu, że on jest w stanie zindywidualizować tak naprawdę nam tę.
No wiesz, to bardzo ładnie brzmi, zaufać kompetencjom coacha. Skąd ja mam wiedzieć, komu ja mam zaufać? Tych coachów jest całe mnóstwo na rynku, albo ludzi, którzy podają się za coachów i każdy mówi co innego i w tym momencie nie wiem, czy ty, ale ja doświadczyłam tego, że ludzie mówią, no wiesz co, lepiej się nie przyznawaj, że jesteś coachem, mów o czymś innym, bo to jest taki zawód, który działa na granicy dużego błędu w zrozumieniu jego sensu, jego istoty. To skąd ja mam wiedzieć, do kogo ja mam iść, któż jest coachem?
Tak, coaching jest cały czas młodą dyscypliną, w związku z tym jeszcze rozumienie, czym jest, tak naprawdę jak działa, jak, jak odróżnić coacha, który właśnie jest kompetentny od tego, który dopiero gdzieś się uczy albo tak naprawdę wydaje mu się, że, że troszkę zrozumiał coaching, nie jest takie łatwe, szczególnie, że coaching wydaje się być profesją łatwą, bo, bo tak naprawdę takie potoczne rozumienie jest, no wystarczy zadawać pytania.
Tak.
Natomiast tak naprawdę jest profesją szalenie trudną, ponieważ trochę można podać przykład lekarza. Lekarz uczy się pięć lat po to, żeby potem przez kolejnych kilka uczyć się wdrażać to, czego się nauczył już na żywych pacjentach. Coaching trochę działa podobnie. My uczymy się w szkole i wydaje nam się, że po tej szkole już naprawdę dużo umiemy, dużo wiemy, ale tak naprawdę nauka coachingu zaczyna się po tej szkole, wtedy kiedy my mamy te wszystkie nasze umiejętności wdrożyć. I to jest tak naprawdę rzeczywisty, realny etap uczenia się coachingu. I nie jest wiele takich zawodów, w związku z tym wydaje nam się, ok, skończyłem jedną, drugą szkołę, to już powinienem umieć. Natomiast ta, ten okres praktyki, tego, ten okres taki jak analogicznie do lekarza, który potrzebuje na tym stażu, mimo że już wie dokładnie, jak się wbija igłę, to, to tak naprawdę to znalezienie tej odpowiedniej żyły, odpowiedniego miejsca w przypadku różnych pacjentów okazuje się być większym wyzwaniem niż to, co napisali w książce. I z coachingiem jest podobnie.
Tak, natomiast doświadczenie każdy gdzieś musi zdobywać, wiesz, i tutaj jest ten problem.
Tak. To, to prawda. Natomiast tu nie, nie mówię, jakby, żeby ostrzegać przed tym klientów, ponieważ coach, który się uczy, on też potrafi robić dobre procesy. On w tym, powinien być w tym czasie pod opieką superwizora czy mentora, który, który gdzieś go wspiera w tym procesie. I, i, i można odbyć z takim klientem fantastyczne procesy coachingowe. Natomiast tu jest clue, jest tak naprawdę ta świadomość coacha, w którym momencie swojej ścieżki on jest. Dlatego, jak wracając do pytania, które zadałaś, jak odróżnić? Na, na pewno bardzo skuteczną wyróżnikiem coachów, którzy wiedzą, czym jest coaching i potrafią ten coaching już na pewnym odpowiednim poziomie świadczyć, jest akredytacja. I akredytacja organizacji coachingowej jest dla nas takim parametrem, który jeżeli sprawdzimy, jeżeli coach ma, no to daje nam pewne bezpieczeństwo. I oczywiście jest mnóstwo coachów, którzy jeszcze nie zrobili akredytacji albo z jakichś powodów wahają się, czy do niej przystąpić. I oni też potrafią robić fantastyczne coachingi. Więc ja bym powiedział, że to, co może być istotne, to żeby jak najlepiej zrozumieć, czym ten coaching jest. I teraz może jest moment, żeby wrócić do tych standardów kompetencyjnych. I model kompetencyjny Izby Coachingu opiera się na takich trzech filarach.
Mhm.
Pierwszy filar to jest budowanie relacji. I to, co jest wyróżnikiem coachingu i tak naprawdę od czego zależy coaching, to jest pewna specyficzna forma relacji, która jest relacją partnerską. To jest relacja, w której nie ma kogoś, kto wie lepiej i kogoś, kto przyszedł się uczyć, dowiedzieć czegoś. Tylko to jest relacja partnerska, w której wypracowujemy wspólnie pewne rozwiązania. I umiejętność utrzymania takiej relacji partnerskiej w różnych sytuacjach, w różnych, przy różnych emocjach klienta, różnych emocjach coacha, różnych tematach do pracy, jest tym zestawem kompetencji, których coach potrzebuje uczyć i od których zależą pozostałe dwa filary. Drugi filar to jest celowość procesu. Coaching jest charakteryzowany przez to, że on daje efekty. W związku z tym na etapie często początku pracy, ale tak naprawdę to się też weryfikuje często przez cały proces, to jest szukanie celu i tych pożądanych przez klienta efektów. Tak naprawdę tę jakość i skuteczność coachingu mierzymy efektami. Przy czym te efekty są, mogą być bardzo wielowymiarowe. Czasem efektem jest zmiana pracy, takie konkretne działanie, które klient podejmuje, a czasem efektem jest jakaś zmiana w obszarze emocji, w obszarze przekonań, w obszarze naszego nastawienia, która przekłada się na wiele różnych mniejszych działań.
No właśnie, ja jeszcze bym ci weszła w słowo, że nie zawsze ten efekt końcowy to jest równoznaczny z tym celem, z którym przychodzimy do coacha na dzień dobry.
Tak,
I to jest też trudne, bo nie wiesz, co możesz klientowi obiecać na początku.
zgadza się. I to jest właśnie też pewne wyzwanie dla coachów i obszar, który, którego długo się uczymy. W jaki sposób, wiedząc, że nie w każdym momencie, nie z każdym klientem uda się ten cel na początku wyznaczyć, cały czas o nim pamiętać, cały czas do niego wracać i cały czas weryfikować, czy to, co robimy, przesuwa klienta w jakimś pożądanym, pożądane miejsce, mimo że nie udało być może się go jeszcze precyzyjnie uchwycić.
Mhm. I chciałaś powiedzieć o trzeciej rzeczy, którą ja ci przerwałam oczywiście.
Natomiast I trzecia rzecz, trzeci filar to jest odkrywczość, tak zwana. Odkrywczość Oznacza to, że klient, żeby osiągnąć ten cel, którym, o którym mówiliśmy przed chwilą, potrzebuje zwykle odkryć coś nowego, inaczej o czymś pomyśleć, zmienić sposób myślenia, zmienić nastawienie i tak naprawdę od, odkryć być może jakiś zasób, o którym, o którym nie wie, który, albo przenieść zasób z jednego obszaru, na przykład jestem dobrym menedżerem, ale zupełnie nie, nie radzę sobie na przykład z jakimś obowiązkiem domowym. I teraz jak przenieść kompetencje menedżerskie do domu, albo w drugą stronę, w domu świetnie sobie radzę z budowaniem relacji rodzinnych, a, a z pracownikami mam trudniej, więc jakie, jak, okazuje się, że mam pewne zasoby, które w jednym obszarze działają, w drugim nie. Jeżeli na, znajdę sposób, żeby je przenieść i wykorzystać, odkryję, jak to zrobić, to jest ten element odkrywczości, czyli to jest takie poszukiwanie takiego brakującego puzla, który jak dołożę do tej układanki, to ten cel uda się zrealizować. I do tego też potrzebne jest to partnerstwo, od którego zaczynaliśmy, bo to nie jest coś, co coach wie, jakiego puzla brakuje, tylko to jest trochę takie wspólne z klientem poszukiwanie, trochę kreowanie tego puzla.
Mhm. Czyli jak ja już wiem, że dobry coaching to mi ma dać to, że zrealizuję cel, to ma wyglądać tak, że przychodzi do mnie człowiek, który nie staje się mentorem i nagle będzie mnie nauczał, tylko jest moim partnerem w rozwoju i jeszcze od czasu do czasu mogę zauważyć, mieć takie swoje aha, nie, z różnego poziomu to aha, bo to może być głębsze i słabsze, to ja już wiem mniej więcej, czego mogę oczekiwać od coachingu. No to teraz do Ciebie pytanie kolejne. Coaching i przywództwo. Rozmawiamy w kontekście konferencji Lider biznesu w nowej rzeczywistości. Faktycznie coachingu uczą się liderowie, uczą się menadżerowie. To co ma wspólnego jedno z drugim?
Więc ja bym powiedział, że takich punktów przecięć coachingu i przywództwa jest kilka. Pierwszy, taki, którym jak ja myślę o przywództwie, takim pierwszym krokiem w przywództwie to jest umiejętność przewodzenia samemu sobie, umiejętność zarządzania sobą, swoimi emocjami, tak naprawdę takie przywództwo samego siebie. I coaching jest fantastyczną metodą, żeby w sobie ten komponent przywództwa, zarządzania sobą wypracować. Więc z jednej strony jest świetnym narzędziem, żeby przywództwo kształtować, tak bym powiedział, czy, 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 czy tworzyć ten, ten swój własny, indywidualny model przywództwa. Z drugiej strony powiedziałbym tak, że w tej chwili, patrząc na przywództwo, ono ewoluuje. Kiedyś taki model przywództwa był bardziej takim modelem, nazwijmy to, dowódcy, takiego trochę generała. I, i jak myśleliśmy o przywódcy, kiedyś przywódcą był bardziej generał, ktoś, kto, kto dowodzi.
Twardym.
Teraz to przywództwo bardziej ewoluuje w kierunku inspirowania, czyli to nie jest ktoś, kto jest silny i, i, i rządzi, tylko ktoś, kto potrafi zainspirować, yy, czyli tak można metaforycznie, kiedyś armia szła za przywódcą, a teraz ten przywódca inspiruje ludzi, żeby oni nawet poszli niekiedy sami w pewnym, w pewnym kierunku.
A przynajmniej chcielibyśmy, przynajmniej to jest na topie, bo badania populacji polskiej pokazują, że jednak wciąż jesteśmy tymi twardymi menedżerami, czyli coaching jest nam bardzo potrzebny, żeby się nauczyć tych elementów miękkich, komunikacyjnych i patrzenia na innych, tak?
Tak.
Wyprzedziłam coś, może już słucham dalej.
Tak, bo, ale myślę, że fajnie, że tutaj zaznaczyłaś, bo też myślę, że nie ma jednego dobrego modelu przywództwa. O ten model taki, nazwijmy go generalski, on się sprawdza w sytuacjach trudnych, w sytuacjach kryzysowych. W momencie, kiedy jest dobrze, kiedy szukamy jakiejś innowacji, wtedy taki model właśnie inspirowania sprawdza się lepiej. Więc to jest też umiejętność nie nauczenia się i przejścia, zmienienia wszystkich na przywódców inspirujących, tylko poszerzania tego swojego, swoich możliwości, żeby być w trudnej sytuacji, w kryzysie takim bardziej twardym przywódcą, a w sytuacji, kiedy ludzie potrzebują właśnie bardziej inspiracji, być, być miękkim. Więc to jest o takim znowu rozwoju samego siebie i poszerzaniu swoich możliwości. I tutaj ten, pojawia się kolejne skrzyżowanie, że tak powiem, z coachingiem, ponieważ ten przywódca inspirujący, on w swoim zestawie narzędzi, czy w swoim podejściu, czy w swojej postawie ma wiele podobieństw do postawy coacha. Dlatego uczenie pewnych kompetencji coachingowych sprzyja stawaniu się takim inspirującym przywódcą, ponieważ tam jest bardzo duża część wspólna kompetencji, którą, którą posiadają coachowie, którą dobrze by było, żeby tacy przywódcy, którzy chcą być inspirujący, posiedli. Więc coaching z jednej strony staje się pewnym rodzajem narzędzia również dla inspirującego przywódcy.
To już cokolwiek wiemy na ten temat, jak się wiąże konferencja z coachingiem. Zresztą na naszej konferencji wystąpi Monika Zubrzycka-Nowak, przewodnicząca Komisji Akredytacyjnej Izby Coachingu. Także na konferencję pewnie zaprosimy i, i ja Państwa serdecznie zapraszam. Tobie powoli będę dziękowała za rozmowę. Przypomnę tylko tytuł konferencji: Lider biznesu w nowej rzeczywistości, praktyka i nauka. szesnastego września w trybie online odbędzie się konferencja. Link do zapisów będzie na nagraniu, pod nagraniem na naszym kanale YouTube. A Ciebie poproszę jeszcze o jedno, o dokończenie zdania. Warto być na konferencji Lider biznesu w nowej rzeczywistości, praktyka i nauka, bo...
Ponieważ warto się rozwijać, ponieważ potrzebujemy nowego, nowoczesnego przywództwa, ponieważ będzie można spotkać się z inspirującymi wykładowcami, dotknąć, być może poznać bliżej coaching i izbę coachingu, coaching tak naprawdę w różnych odsłonach, ponieważ nie zawsze w każdym wykładzie ten coaching być może padnie literalnie, ale wierzymy i widzimy, że w tym programie wiele elementów, nawet jak jest nienazwanych coachingiem, to, to coachingiem często jest.
Tak właśnie sobie skanuję, wiesz, grupę w, prelegentów, to może tylko dwoje nie jest coachami na, na dziesięciu, <laughs> a część akredytowanych w Izbie Coachingu.
Dlatego zapraszamy, szczególnie jako Izba patronujemy wydarzeniom, które są, widzimy, że są cenne i, i zarówno mogą się przyłożyć do popularyzacji coachingu, ale też tak naprawdę do rozwoju społecznego, menedżerskiego w ogóle.